Nie miał żony, więc mu serce ściskał żal. Był strawiony, bo córeczkę smutną miał. Mała, smutna królewna, której rozbawić nigdy nie mógł nikt. Jest, że królewna ciągle smutek ma na twarzy i ma oczy zawsze pełne łez. Mała, smutna królewna, która zasmuca swego ojca też. Jeden lekarz, że królowi nie jest źle. Trzeba czekać, aż czarodziej zjawi się. Zwierciadełka jego śmieszą nawet głaz. I nikt nie uka, kto w nie spojrzy chociaż raz. Mała, smutna królewna, której rozbawić nigdy nie mógł nikt. Mała, smutna królewna, śmieszne lusterka chciała ujrzeć w mig. Wnet spotkała się królewna z czarodziejem, który lustra złożył do jej stóp. Co królewna spojrzy na nie, to się śmieje, więc ze szczęścia płacze stary król. Mała, piękna królewna, już wie, że dzisiaj z królewiczem ślub. Wnet spotkała się królewna z czarodziejem, który lustra złożył do jej stóp. Co królewna spojrzy na nie, to się śmieje, więc ze szczęścia płacze stary król. Mała, piękna królewna jest radośniejsza od słonecznych snów. Mała, piękna królewna już bierze dzisiaj z królewiczem ślub. Mała, piękna królewna jest radośniejsza od słonecznych snów. Mała, piękna królewna już bierze dzisiaj z królewiczem ślub.
Cześć! Cześć! Nazywam się Natalia Kukulska. Ostatnio trochę urosłam i wyszczuplałam, no ale trudno być ciągle przecież małym i pulchniutkim. No jak zauważyliście, jestem też dziś bez okularów. Chciałabym wam opowiedzieć o moim tatusiu, Jarosławie Kukulskim, znanym i chyba lubianym kompozytorze muzyki rozrywkowej. Mój tato napisał wiele znanych i popularnych przebojów i choć one przyniosły mu największą sławę, ja osobiście najbardziej lubię słuchać muzyki instrumentalnej mojego taty, którą napisał do różnych filmów.
Piosenki mojego taty śpiewało, śpiewa i śpiewało wielu znanych wykonawców. Śpiewała je także moja mama Anna Jantar. A teraz może posłuchajmy piosenki mojego taty, Ekscentryczny Dance.
Ekscentryczny dans, już wpadamy w trans, słaby jest bez szans, nie dla niego dans. Ekscentryczny dans, zwariowany dans, ekscentryczny dans. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, na,
Tę piosenkę śpiewał oczywiście Felicjan Andrzejczak. To, że mam tak wielu przyjaciół wśród was, również zawdzięczam piosenkom mojego taty, które dla was napisał i które ja nagrałam. Może, może nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć, może tylko to, że tata się interesuje także sportem, y, muzyką, y, filmem, teatrem. Jest, y, jest laureatem y, kilku międzynarodowych festiwali i wielu mm, plebiscytów popularnościowych. Jestem w ogóle bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę, że po raz pierwszy raz goszczę w Teleranku i z tego powodu zapraszam was do wspólnej zabawy z piosenką, z najnowszą moją piosenką Beksą z płyty Bajki Natalki. Czeka nas dzisiaj nie lada gratka, bo w tej piosence będzie zagadka. Jak się nazywa osoba, która płacze jak ciemna chmura? Płacze, gdy każą umyć jej szyję, płacze, gdy chudnie, płacze, gdy tyje, płacze, gdy zrobi w zeszycie kleksa. Jak się nazywa? Beksa! Beksa to jest taka dama, co bez przerwy robi dramat. Zawsze nie tak, źle. Beksa ciągle mówi B. Beksa to jest taka pani, co się nie uśmiechnie za nic. Nie ma mowy, nie ma nie. Beksa ciągle mówi B. Czeka nas dzisiaj trudne zadanie, jak wygnać z Beksy to jej płakanie. Jaką tu radę znaleźć dla Beksy? Uśmiech tu jest najlepszy. Bekso, spróbuj, a zobaczysz, ile uśmiech w życiu znaczy. Tylko ten się czuje źle, to bez przerwy mówi B. Bekso, nie rób takiej miny, bo się w końcu obrazimy. Bekso, tak, prosimy cię, przestań wreszcie mówić B. Beksa to jest taka dama, co bez przerwy robi dramat. Zawsze nie tak, zawsze źle. Beksa ciągle mówi B. Beksa! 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 Beksa to jest taka dama, co bez przerwy robi dramat. Zawsze nie tak, zawsze źle. Beksa ciągle mówi B. Beksa, nie rób takiej miny, bo się w końcu obrazimy. Bekso, tak, prosimy cię, przestań wreszcie mówić B. Przestań wreszcie mówić B. Przestań wreszcie mówić B. Przestań wreszcie mówić B.